Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj w ramach współpracy pomiędzy telewizjami takie nietypowe spotkanie. Agnieszka Malczewska-Błaszczyk i tutaj pan Michał Żulikowski, który
Reprezentuje telewizję, można powiedzieć, albo kanał też YouTube'owy Nie wierzę w koronawirusa, grupa wsparcia nwk24.pl, w skrócie portal informacyjny. Pani też reprezentuje jakiś kanał na YouTubie, tak?
tak, EsoPositiv, ten, na którym dzisiaj będziemy mieli wywiad i oczywiście jeszcze kiedyś Oś Obywatele Świata, zdjęty za pewne materiały z pewnej demonstracji.
To jest... O proszę.
Niespodzianka?
Nie, żadna. <laughs> Cenzura jest rzeczą jakby powszechną w tych czasach komunizmu ukrytego, także to nie dziwi za bardzo, tak.
<laughs> I drugi kanał w tej sytuacji Kosmi TV. Kosmi TV, czyli kultura, sztuka, moc inspiracji.
Bardzo dobra nazwa.
Tam jest jeszcze oświata.
O. Pani też jest autorką, warto dodać, wielu książek, prawda? Z różnych dziedzin, bardzo ciekawych, socjologii między innymi chyba, tak? I
To jest takie pogranicze psychologii i psychiatrii, z zakresu suicydologii głównie.
o właśnie, o właśnie. Czyli jakby ktoś chciał popełnić samobójstwo, to tu jest specjalistka doradzi, jak to zrobić skutecznie.
Ale również bezpieczeństwa. Znaczy, tu raczej odradzamy, bo suicydologia bardziej tak w kontekście prewencji, aczkolwiek...
<laughs> A, jednak. No cóż. <laughs> Więc no, w takim razie jednak nie polecam. Dobrze, i tutaj będziemy omawiać temat kamertonów, tak? Ja się z tym spotkałem niedawno, sobie sprawdzałem pani tutaj kanał, twój właściwie, no i trafiłem na te fajne właśnie urządzenia i chciałem się dowiedzieć czegoś więcej, jestem szczerze zainteresowany, tak samo jak byłem też zainteresowany tymi urządzeniami takimi, to się nazywa zapery, prawda, które wytwarzają pewien taki prąd elektryczny i to też zasada działania jest związana z częstotliwościami i tam jakimś tam powiedzmy prądem elektrycznym, elektrycznością statyczną, różnymi takimi dziwnymi rzeczami, to jest związane z częstotliwościami jakby i to też ma duży wpływ na nasze funkcjonowanie, dlatego myślę, że to ma dużą rację bytu i tutaj faktycznie mnie to interesuje, więc jakbyś mogła mi tutaj wyjaśnić, o co w tym chodzi.
No właśnie. To jest tak, że tak jak mówimy, to są takie małe, tak można powiedzieć, małe, większe, no tutaj mamy różne rozmiary. To mamy akurat jeden z najmniejszych, ale to też nie jest tak, że to jest mniejsza częstotliwość, tak?
Mały, ale wariat.
Tak.
Mhm.
I tutaj mamy jeszcze inny. Tutaj generalnie chodzi o to, że tu mamy różnego rodzaju częstotliwości i tych kamertonów ogólnie jest dużo. Ja tu mam tak w sumie tylko 50, bo jeszcze mam drugie 50 na wyjeździe. Tam mam jeszcze witaminy, pierwiastki, no jeszcze tam parę różnych innych, bo to są całe zestawy różnych częstotliwościami, którymi możemy oddziaływać na różne, jakby to powiedzieć, schorzenia, partie naszego ciała.
Aha. Mhm.
W ogóle możemy pracować częstotliwościami z tych kamertonów wieloaspektowo na ciało, umysł i ducha, już tak mówiąc na te nowe czasy.
Mhm. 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 Mhm.
Tutaj akurat trzymam jeden z kamertonów tak zwanych, proszę bardzo, planetarnych.
Mhm.
Tutaj mamy akurat,
O, to się nawet nazywa Saturn, tak?
tak, bo to są planetarne.
Steinbock. Mhm.
I mam tutaj częstotliwość, akurat z jakiegoś powodu tutaj taki ci dałam, nie wiem.
Czyli to jest częstotliwość 147,85, to jest jakby numer częstotliwości.
<laughs> Tak. Tak.
Mhm.
Te są akurat...
Tak, herców tu piszę nawet, tak. I Saturn.
Dokładnie. To wszystko mamy w hercach tutaj i to też podajemy generalnie w hercach. Tu akurat mam to, co leży tutaj na stole.
Saturn.
To mamy tak, kamertony planetarne, zestaw solfeggio.
A powiedz mi, dlaczego ta nazwa brzmi planetarne? To jest podział jakby, tak? Że są planetarne i jakie jeszcze inne?
Tak, to znaczy akurat to są częstotliwości planet.
A planet, w ten sposób, fajnie.
I dlatego jest planetarny. Mamy też witaminy, gdzie mamy częstotliwości witamin, pierwiastkowe, gdzie mamy pierwiastki, niektórzy nazywają jeszcze inaczej.
Aha, aha. Aha.
Skalę C-dur, gdzie no ogólnie mamy tą główną skalę, mamy jeszcze skalę C-dur poszerzoną, tu akurat jej na stole nie ma. Tu mamy tak zwane organowe i tu masz na przykład krew, już tak.
Aha. Mhm. Fajnie, fajnie.
To jest jeszcze taki bajer.
A powiedz mi, od jakiego czasu coś takiego jest w ogóle w użyciu? Kiedy to wynaleziono? To jest jakby od dawna, czy to jest po prostu jakby opatentowane w jakimś czasie najbliższym? Bo wydaje mi się, że to są takie pierwotne technologie, to powinna ludzkość z tego zawsze korzystać. Tak się wydaje przynajmniej, nie?
No i poruszyłeś znowu ciekawy temat. <laughs> Ja piszę tą książkę też o kamertonach i niby pierwsze doniesienia mówią, że niby tam od XVIII wieku, czy tam i tak dalej.
Aha.
Ale
To wtedy był reset cywilizacji w tych latach mniej więcej, z tego co wiem, że się pogubiła część historii właśnie.
no i tak mówię, tutaj są różne źródła, ale tutaj bym się nie chciała ostatecznie wypowiadać.
Mhm.
Moje zdanie jest takie, że biorąc pod uwagę też możliwości, jakie mam, jeżeli chodzi o wglądy regresingu, i również chociażby obrazki, które mamy w piramidach, to tam już można znaleźć rysunki kamertonów. No natomiast tutaj no, też miałam okazję jakby przypomnieć sobie, że również ileś tam wieków, lat, no wieki temu pracowałam również z tym narzędziem, więc ono istnieje już od bardzo dawna i na Ziemi, i również na innych planetach.
Mhm.
Mogę sobie tutaj taką hipotezę
Mhm. Mhm.
pozwolić stwierdzić.
No tak, bo wszystko jest częstotliwością w ogóle, jakby mówi się o tym jakby pryzmacie, że tak naprawdę to, co my widzimy, jest pewnego rodzaju wibracją, częstotliwością, fizyka kwantowa o tym też mówi, więc no jest to najbardziej chyba pierwotna technologia, jaka jest możliwa w gruncie rzeczy, jakby na to popatrzeć tak racjonalnie właściwie. Mhm.
No i w zasadzie, tak można powiedzieć, już taka produkcja tego typu kamertonów, no to mamy jedną znaną manufakturę w ogóle w Stanach Zjednoczonych. To akurat większość tych, co mam, no to jest takiej manufaktury z tradycjami z Niemiec, od jednego z producentów.
Mhm.
Także to jest też ważna jakość, tak? Bo można sobie kupić dowolny kamerton byle gdzie, ale może nie trzymać częstotliwości.
No tak. Mhm.
No, tu się rozchodzi generalnie o częstotliwość.
Mhm.
Także, no właśnie. Tak jeszcze patrzę się, bo chciałam jeszcze coś pokazać, ale generalnie tu mamy bardzo fajne kamertony, takie też można powiedzieć na te czasy. Zresztą wszystkie kamertony są na te czasy, bo tymi częstotliwościami możemy bardzo wiele zdziałać wbrew pozorom.
Mhm.
Przede wszystkim jakby dać taką regulację ciału. Zresztą ostatnio prowadziłam nawet badania z żywej kropli krwi i faktycznie widać, jakie są zmiany.
Mhm. Mhm.
Tam jedno zdjęcie dopiero poszło, że tak powiem, do designera, bo tam taki krótki artykuł napisałam, takie czasopismo szwedzkie, magazyn, z którym współpracujemy.
Mhm.
No jest to po prostu niesamowita wiedza, którą my cały czas jako dźwiękoterapeuci również, tak można powiedzieć, rozwijamy.
Mhm.
No można tym robić, jak to mówią, cuda. <laughs> Jest to po prostu fala dźwiękowa, też ktoś powie, że jakieś czary, nie, to nie są czary, to jest po prostu nauka.
Czysta nauka, tak.
Zresztą ostatnio nawet prowadziłam w ramach tej telewizji EsoPosiTiV i też wieloaspektowej współpracy wywiad chociażby z panią doktor Dianą Wojtkowiak i ona jak najbardziej też tutaj zwraca uwagę, no specjalistki przypominamy od pól torsyjnych, zwraca uwagę na wagę częstotliwości.
Mhm.
No zresztą coraz więcej osób to zauważa, jakie to jest na ten temat znaczące.
Tak, tak.
I na przykład najniższa częstotliwość w kamertonach, akurat nie mam go tutaj na stole, on jest taki długi, to jest kamerton 32.
Tak, tak.
I najwyższa, no to mamy tutaj powyżej 4400 bodajże 60, nie chcę teraz, no tak nie, przepraszam, 5400 coś i więcej się już nie da.
Mhm, mhm.
I to jest, ale dlatego mam jeszcze inne urządzenia, bo ty nie wiesz, <laughs> ale jak już mówisz o częstotliwościach, ja mam tu jeszcze Healy. I tam już lecą bardzo mocne częstotliwości. No ale to już jest też osobny temat. I tak samo używam olejków i tam no, też mamy częstotliwości. I połączenie tego wszystkiego daje dopiero też moc odpowiednią działania.
Mhm. Mhm.
No i tutaj mamy jeszcze takie fajne kamertony, na przykład Candida Herpes. O.
Mhm.
No, też pomagają nam tutaj w regulacji i usuwaniu pewnych, no już powiem ogólnie, kwestii z organizmu.
Mhm.
Taki bardzo ważny kamerton to tak jak zawsze mówię na samym początku, 528, to jest ta częstotliwość regeneracji komórkowej.
Mhm.
Oczywiście też ten kamerton możemy używać wieloaspektowo.
Mhm.
To jest tak zwanej skali solfeggio, która też już dawno była, można powiedzieć, te częstotliwości i w chorałach gregoriańskich i nie tylko.
Mhm.
No i w ogóle te koncerty no, powodują też taką, można powiedzieć, autoregenerację uzdrawiania. I na przykład jest taka <laughs> sytuacja, że wiele razy ktoś tam właśnie słuchał tych koncertów, które są u mnie na kanale i na przykład mówił, o, przestała mi boleć głowa.
Mhm.
No po prostu
Muzyka ma potężny wpływ i to jest właśnie kwestia częstotliwości przede wszystkim, dokładnie.
tu masz jeszcze taki kamerton 136,1. To jest OM. Ten pierwotny dźwięk.
Faktycznie. A wiesz, że ja mam lekkie ciarki, mi to przykładasz do uszu?
No, ja powiem Ci, że jeszcze Ci nic nie robiłam tymi kamertonami, ale to faktycznie potrafi spowodować maks.
Takie są zmiany w organizmie. Rezonuje chyba, tak to można określić. Mhm.
No, mówimy, dlaczego kamertony działają. Jest w nas tyle płynu, tak? A fala działa na krew, działa na wodę, na osocze.
Tak. Jesteśmy, z wody się składamy.
Mhm. No i to powoduje właśnie, że to działanie jest.
Się strukturyzuje w pewnym sensie jakby, tak?
Mhm. No i też również działa na tą przestrzeń, na to nasze ciało eteryczne.
Mhm.
Tak jak zawsze mówimy o higienie ciała eterycznego, czyli to wszystko, co jest obok nas.
Zawsze. <laughs> Wiesz co, nie widzę tego że <laughs> większość społeczeństwa to chyba nie wie, że takie ma w ogóle ciało.
<laughs> No, ale to już jest taki osobny temat, no więc kamertony, proszę bardzo, tutaj.
Aha. Tak, tak. Mhm. O, dalej wibruje jeszcze, on cały czas pracował.
Mhm. Tu akurat...
To w ten sposób go uaktywnić, tak?
Mhm, mhm.
Normalnie.
Chociaż tak dla osób takich, ten to proponowałabym raczej tutaj jednak okrążek, bo wystarczy, to trzeba tak o, delikatnie, o, w ten sposób.
A, w bok. Mhm.
Albo właśnie już, jeżeli mamy te oty, no to faktycznie tylko tu trzeba uważać.
To są jakieś niskie częstotliwości, tak? Bo on wibruje.
No wbrew pozorom to nie jest niska.
Nie?
Tylko że przez to, że on jest z ciężarkami, bo na przykład, dobra, tu jest częstotliwość.
Bo jego nie słychać, ale widać, że on pracuje, czuć, że on pracuje, wibracja jest, ale nie ma dźwięku.
Mhm. No to ja Ci teraz pokażę OM, też OM, tylko tutaj też mieliśmy, bo tu mamy Ziemię, Wenus, tutaj jeszcze Neptun, Księżyc, Słońce, Pluton.
Mhm.
Proszę bardzo. Tu masz kamerton OM i tu masz kamerton OM. Zupełnie inna budowa.
Aha.
Ten jest po to z tymi ciężarkami, żeby móc na przykład, pokażę rękę, żeby móc na przykład pracować na punktach akupresurowych, przykładowo, albo na meridianach.
Aha. Aha.
No, odczuwa się fajnie wibrację, prawda?
Tak, tak, tak.
I jest po prostu wzmocnione przejście tego.
Przechodzą te wibracje na te właśnie części, do których przykładasz.
Mhm. Okej. A tu sobie zobaczymy.
Mhm.
Proszę bardzo.
Mhm.
Też on, prawda? Czy nie?
Tak, ale inne, tak, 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 ale troszeczkę inaczej słyszalne.
Mhm. Inaczej to odczuwasz też, nie?
Mhm, mhm.
No i teraz sobie zobaczmy, pokaż rękę.
Mhm. No tak, jeżeli tu mamy punkty energetyczne w ciele i przyłożymy właśnie z taką wibracją urządzenie, to jest logiczne, że może to wpływać na struktury w ciele.
A jeżeli wykorzystamy do tego punkty właśnie akupresurowe, to niekoniecznie tak niektórzy nie wbijają igły, niektórzy robią akupresurę, a my po prostu dokładnie na to samo oddziałujemy dźwiękiem.
No tak, i myślę, że to jest raczej skuteczniejsza metoda, tak mi się wydaje teoretycznie przynajmniej, w związku z tym, że no jesteśmy tą częstotliwością, że one mają potężny wpływ, prawda?
Także przykładowo, nie wiem tutaj, co mam jeszcze dodać, bo tu mogę bardzo długo w tym temacie mówić.
Powiedz mi, jeżeli chodzi o właśnie używanie tego, w jaki sposób się to robi, ile powinna trwać taka sesja, to jest jedno uderzenie i już dostosowujemy, czy jak to się stosuje praktycznie?
To znaczy, no praktycznie to przede wszystkim wszystko powinno być dostosowane personalnie do danej osoby, zarówno częstotliwość.
Tak.
Zakładamy, że możemy z kimś tam, powiedzmy, umawiamy się z kimś, nie wiem, na pół godziny, na godzinę i wtedy robimy zabieg i się skupiamy, no, w zależności od tego, co kto potrzebuje, tak?
Jaki ktoś ma ewentualnie problem, tak?
Dokładnie.
Mhm.
Także czy albo pracujemy w kierunku jakiegoś wyciszenia, albo w ogóle ja też używam, nie ukrywam tutaj wybranych kamertonów przy regresingu i wtedy na przykład od razu zczyszczamy przestrzeń i pracujemy tutaj już nad konkretami.
Mhm.
Ale to już zupełnie inny wymiar, ale w takim normalnym, powiedzmy terapeutycznym, znaczy tam to też jest normalne, tylko powiedzmy ktoś jest mniej do tego <laughs> przyzwyczajony.
Mhm.
Natomiast w tym klasycznym zabiegu, żeby powiedzmy wyregulować właściwy przepływ energii, no to też możemy sobie spokojnie powiedzmy tam założyć, że pracujemy godzinę z taką osobą, ale jakie kamertony będą, że tak powiem, przynajmniej w moim stylu pracy, tak, bo tutaj jest tak, że tutaj nasi wspaniali dźwiękoterapeuci, koledzy, pozdrawiam najserdeczniej oczywiście <laughs> wszystkich, bo staramy się też cały czas ze sobą współpracować, ulepszać metody, robimy różne analizy, patrzymy też na skuteczność właśnie różnych narzędzi, żeby były w obrocie te najlepsze narzędzia.
Mhm. Mhm.
No to właśnie mówię, każdy ma swój styl pracy i też owszem, są takie szkoły i niektórzy po prostu wiedzą, że tam powiedzmy od do...
Czyli jest jakiś ogólny schemat, ale każdy go dostosowuje pod siebie, pod swój styl pracy i swoje jakieś tam doświadczenie, jakie ma, prawda? Jest to w pewnym sensie indywidualne.
Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie, bo jednak no wszystko trzeba dobierać indywidualnie i do danego dnia. Bo to jest tak samo jak z częstotliwością olejków. Jeżeli się komuś dany olejek wysyci, to nie szkodzi, że on ma napisane, że ten olejek na coś tam jest, jak już tej osobie będzie szkodził, bo to też jest częstotliwość. I ze wszystkim trzeba naprawdę uważać.
Mhm. Mhm. To ja bym w takim razie poprosił jeszcze o częstotliwość słońca, bo mnie to akurat jakoś przekonuje, więc Zobaczymy.
I powiem Ci, że tutaj też akurat Słońce razem z OMem, to mamy tutaj działanie antydepresyjne, ponieważ się zajmuje między innymi też niwelacją stresu i stanów depresyjnych z racji, tutaj już sobie weź tego OMA i już patrzymy na Słońce, tu mamy Pluton, Słońce, proszę bardzo.
O Boże. Mhm.
I w tym momencie jeden z jednej strony, drugi z drugiej.
To mi przypomina Brainwave Generator. Puszczałem sobie na słuchawkach i podobny dźwięk był właśnie, częstotliwości odpowiednie. I poznaję ten dźwięk, teraz sobie przyłożyłem do uszu, to na podobnej zasadzie chyba. Tylko że tu mamy organiczną, naturalną technologię, a nie generowane komputerowo fale, prawda? Brainwave Generator. I tam odpowiednie częstotliwości przypadały na kreatywność, na różne.
No właściwie to już same kamertony planetarne, biorąc pod uwagę, że dana planeta jest powiązana z danymi organami, z danymi cechami charakteru, tak.
W ciele czakrami, prawda?
Wiesz, ja miałam jeszcze, no właśnie, ja miałam jeszcze tą astrologię jeszcze z Leszkiem Weresem, którego bardzo cenię jako nauczyciela, właściwie astropsychologię na tamten czas.
Dokładnie, bo jest... To jest cały system.
I tutaj no, można naprawdę różnego rodzaju cuda do pracy z psychiką, tak? No, sam kamerton DNA do naprawiania, że tak powiem, tej tutaj naszych nieciągłości komórkowych, odmładzania, czy chociażby, tak, to właśnie wcześniej Ci pokazywałam.
A masz go tutaj? To ja bym też jeszcze spróbował.
Proszę bardzo. I to jest też kamerton serca wbrew pozorom. Tak samo jak OM, pomimo że ta częstotliwość jest 136,1, a ta jest 528.
Mhm.
Czy kamertony anielskie do oczyszczania przestrzeni. Tu mamy jeszcze taki bardzo ciekawy kamerton 999, niektórzy mówią na niego 666, tak?
<laughs>
I to my go nazywamy, powiedzmy, kamertonem takim egzorcystycznym, aczkolwiek no po prostu ma wysokie częstotliwości.
Aha. Mhm.
I tu mam też taki, no tu mam dużo ciekawych kamertonów, tak patrzę tutaj akurat, o właśnie.
Mhm.
Tu mamy 1122, to jest tak jakby ostatni kamerton dodany z tych solfeggio, tak zwany dziesiąty, łączący z górą.
Mhm.
Też ma ciekawy dźwięk, prawda?
No.
I właśnie co jest ważne, że praktycznie różnicę, tak można powiedzieć, robi no wszystko. 1 Hz, 2, 3 Hz to już jest różnica.
Mhm. Mhm. Bardzo ciekawe to wrażenie robiło na filmiku właśnie, jak to dźwięk wydobywało na Dość długo.
No. No, tam są właśnie te wszystkie koncerty. Tak patrzę, co jest ciekawego.
Czyli to jest trochę podobna zasada jak tych organów w kościołach w ogóle, które czasami widzimy, tam też takie dźwięki się wydobywały, więc to była też dźwiękoterapia w pewnym sensie, prawda? Jeżeli te częstotliwości były odpowiednie.
Tak. I ciekawą rzecz właśnie mówisz, jak już nawiązujesz do kościoła, to właśnie te tak zwane kamertony anielskie, czyli to są te częstotliwości tam 4000, no tu akurat się nazywają energia 1, energia 2, bo to mówię, to są też różne nazewnictwo, tak? Ale to są te 4000 coś, akurat mamy 4096, to jest ten typowy anielski, ale zobacz, co ci to przypomina. Skąd znasz ten dźwięk? Bardzo podobny. Dzwoneczki przy podniesieniu w kościele.
Rzadko w kościele byłam najwyraźniej.
<laughs> No wiesz, gdzieś tam każdy, <laughs> nie wiem, przy komunii, ale wiesz, nie?
<laughs> Na szczęście już tego nie pamiętam. Mhm. Przyjemne, przyjemne, przyjemne.
No, przykładowo.
Mhm.
To jest akurat mosiądz, on brzmi zupełnie inaczej, ale też mosiądz ma większą moc, tak można powiedzieć, taki jakby głębiej wchodzi w przestrzeń i właśnie materiał, z którego zrobione są kamertony, jest bardzo ważny.
Inaczej, tak.
Tu masz DNA z mosiądzu i dla porównania z tej samej manufaktury już zupełnie z innego metalu.
Tu jest dużo bardziej intensywny ten dźwięk.
Ale tu byś musiał już porozmawiać z Georgiem Garbowskim, bo on tutaj na przykład zaprojektował te częstotliwości w oparciu jeszcze o badania tam Huldy Clark, właśnie chociażby detoksu.
Mhm.
No i tutaj właśnie analiza, tak jak mówię, czy składów, bo tak jak mówię, to już jest nie moja <laughs> dziedzina, tak?
Mhm.
Jakie metale, jak to jest tam powiązane. Ja tylko wiem, co mi pasuje, co mi nie pasuje.
Mhm.
<laughs> I masz tę samą częstotliwość, tylko mosiądz i ten.
Mhm. Mhm.
Też ciekawe, nie?
Tak.
Właśnie tak się zastanawiam, co jeszcze, no.
A to do czego służy? To też jest do jakby wydobywania dźwięku, tak?
Tak, to są te moje aktywatory, tylko tak, to jest de facto pałka do kręcenia w misach tybetańskich, bo ja również i gram na misach i na gongach, to akurat no, nie mam ze sobą przywiezione, bo kwestia przewożenia przez granicę.
Mhm, mhm.
Tu jest tak zwane flomi do gongu tak samo, do wydobywania tych takich dźwięków, które przypominają na przykład tam delfinów.
To są te podstawowe, organiczne, prawdziwe dźwięki, nieprzetworzone, od czego odeszliśmy, a powinniśmy do nich wrócić, prawda? Dokładnie.
Dokładnie. I na przykład po prostu chodzi o to, że kamertony aktywujemy o jakiś rodzaj gumy. I najlepsze są krążki hokejowe.
Mhm.
Ten jest akurat znaleziony w rzece, no bo to tak zażyczyłam sobie krążek hokejowy, no i wyłowiłam z rzeki. To tak jest.
Proszę, intencja, intencja.
Proste. Ja to tak pracuję, uczę jak to robić też.
<laughs>
No i tutaj mamy właśnie do misy, co prawda nie jest to guma, ale też bardzo fajnie tutaj można to aktywować.
Mhm.
No o flomi się robi to genialnie, co prawda flomi się niszczy, no ale.
Mhm.
No, także tak jeszcze tutaj patrzę, co my tu mamy jeszcze takiego godnego. No, tu jest niesamowity kamerton. Myśmy już różnego rodzaju doświadczenia też z nim prowadzili, zrobiony na, w cudzysłowie, zamówienie, bo to, co jest na rynku amerykańskim, to niektóre rzeczy dopiero dochodzą na rynek niemiecki. To jest C11. To jest tak zwany kamerton miejsc mocy.
Mhm.
No, też ciekawe, jak go odczujesz.
Taka głęboka wibracja, bym powiedział.
Właściwie to ci powinnam... Od nóg powinnam zacząć z tym kamertonem, ale niezależnie coś...
Na pewno taki mocny dźwięk w porównaniu do tamtych, on jest taki basowy bardziej. Aha, bo on uderza o siebie, no nie? I dzięki temu.
No właśnie nie powinien w zasadzie, ale też jakoś trochę za mocno go uderzamy, <laughs> ale de facto efekt tak czy tak.
Nie powinien, aha. Myślałem, że tak <laughs> no chyba tak. Myślałem, że to jest celowe. Aha.
I to jest jeszcze ciekawostka, bo to jest taki specjalny zestaw, też tak z kolegami stwierdziliśmy, że będzie ciekawy, także fajnie, dziękujemy też naszemu koledze Gorgowi, że się przychylił i tutaj wprowadził to w życie, że zamówił to w manufakturze. To jest 128, wewnętrzna aktywacja, myśmy to nazwali, i wewnętrzny spokój. I razem te dwa kamertony.
Mhm. Bardzo fajne wrażenie, jak się przyłoży z dwóch stron, naprawdę. Od razu mi się te dźwięki przypomniały, które słuchałem kiedyś. To jest to samo, tylko organiczne. Fajnie, fajnie. Są technologie powrotu jakby do natury, do prawdziwych dźwięków nieprzetworzonych i zawsze można do tego wrócić i to jest, myślę, podstawa jakby funkcjonowania częstotliwości.
I to jest też ciekawe, bo też powiedziała mi dziewczyna, która się zajmuje tym kalendarzem Majów, że bodajże właśnie, że od jakiegoś czasu, teraz już też nie chcę przekręcić, właśnie te częstotliwości tak jakby z powrotem nabrały mocy i mają jakby większe takie funkcjonowanie.
Mhm. Tak. Tak, dlatego są takie zmiany w ludziach, ludzie zaczynają bardziej się rozwijać i tak dalej, bo to chyba od 2012 roku się ten proces zaczyna dopiero, prawda?
To znaczy w zasadzie jest takie założenie, że faktycznie wtedy się coś mocno na tej przestrzeni zadziało, natomiast taki już można powiedzieć totalny progres no jest w zasadzie od grudnia, no nawet tego roku, chociaż już tak jakby tu jest też pokrywają się pewne wydarzenia na świecie z tym, co się dzieje, ale takie totalne jeszcze te wszystkie zaćmienia połączone z pełniami, z tym wszystkim praktycznie mamy od półtora roku taki bardzo mocny okres przepracowywania i tych kwestii karmicznych i wszystkich innych.
A ludzie myśleli, że to koniec świata. Mhm, mhm.
I te kamertony tak naprawdę pomagają mogą pomóc w radzeniu sobie z tym, co się dzieje w ciele.
Mhm. Tak, mamy kwestię tych ustawienia planet, prawda, które wpływa na nasze funkcjonowanie, samopoczucie i tutaj żeśmy rozmawiali o tym, że nasze ciała są połączone z pewnymi jakby układami planet i właśnie przez te cykle kalendarza Majów, które właśnie to opisywały, to się różne aktywacje zdarzają i DNA i różnych innych zdolności, więc ma to związek ze sobą, wszystko jest holistycznie jakby ze sobą połączone, prawda, i to jest też do pracy holistycznej, no bo te częstotliwości na cały organizm wpływają i to jest, myślę, dobra droga właśnie, żeby się po prostu dostrajać, to jest dobre określenie, tak?
Mhm. Też. Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Żeby jakoś funkcjonować, po prostu.
Dokładnie, funkcjonować bardzo dobrze, <laughs> idealnie.
Natomiast to jest też tak, że nie wszyscy dźwięki kamertonów jakby odczuwają, tak można powiedzieć, pozytywnie, ale też mówię o zupełnie innym przypadku, no bo najlepsze są tak naprawdę dla tych osób z tym kosmicznym DNA. Ja to nazywam kosmiczne DNA, po prostu <laughs> z tego, no z takich innych wymiarów można by to ująć.
Mhm.
Czyli ta nasza gdzieś tam grupa, która się spotyka, która zapewne również ogląda te tutaj nasze telewizje. Także pozdrawiamy najserdeczniej, czyli ci wszyscy ludzie, którzy chcą się tak jakby wyżej wznieść, tak można powiedzieć.
Dokładnie. I te grupy, które też śledzą nasze kanały, bo też są zainteresowane takim rozwojem, dokładnie.
Mhm. No właśnie o tym mówię.
Także temat kamertonów bardzo ciekawy, polecam, żeby sobie zgłębić.
I długi.
Tak, oczywiście podstawy, żeby przybliżyć w ogóle, co to jest, bo ja też o tym nie słyszałem, tak jak o zaperach nie słyszałem jakiś czas temu, a to są rzeczy takie, myślę, że na które warto zwrócić uwagę.
Myśmy tylko takich parę detali tutaj. Mhm.
Także dziękuję Ci bardzo za to, że ze mną <laughs> przeprowadziłaś tą rozmowę i ja z Tobą.
Ja również.
Także może sobie pobawimy się jeszcze jakieś wglądy, zobaczymy.
Mhm.
Pozdrawiamy.
Dziękuję.